Zadanie czwarte. Oblicz obwód i pole koła, którego średnica jest równa dwanaście centymetrów. Mamy wykonany rysunek, czyli mamy narysowane koło o środku w punkcie S i promieniu R. I teraz dobrze byłoby przypomnieć sobie, czym jest średnica. Średnicą koła nazywamy odcinek łączący dwa najbardziej odległe od siebie punkty tego koła. Punkty te mają leżeć oczywiście na obwodzie danego koła. I tutaj popatrzmy. Zwróć uwagę na to, że promień, on styka się z jakimś pewnym dowolnym punktem na obwodzie tego koła i ten punkt tutaj zaznaczymy sobie punktem B. I teraz jeżeli dorysujemy tutaj drugi taki promień, wychodzący również ze środka, to popatrzmy, co nam się zadziało. Ten drugi promień, on się styka również z pewnym punktem leżącym na obwodzie tego koła. I tutaj sobie dorysujemy, czy zaznaczymy sobie ten punkt, podpiszemy sobie ten punkt punktem A. I teraz pamiętaj o tym, że odcinek, który nam tutaj powstał, czyli odcinek A B, to jest nic innego jak dwukrotność promienia i to jest właśnie średnica koła. Zapiszmy sobie, że to mamy dane. Z treści zadania wynika również, że ten odcinek, czyli średnica, ma długość dwunastu centymetrów. No i teraz my jesteśmy no, pytani o co w tym zadaniu. My jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć obwód koła. Obwód koła policzymy ze wzoru dwa razy pi razy promień, natomiast pole tego koła policzymy ze wzoru pi razy promień do potęgi drugiej. Czyli my de facto tutaj, aby policzyć obwód i pole koła, musimy też policzyć jego promień. Więc w pierwszym kroku faktycznie ten promień policzymy i wykorzystamy tutaj te dwa równania, które ja wypisałam w danych. No, skoro my wiemy, że odcinek A B to jest to samo co dwa R i skoro wiemy, że jednocześnie ten odcinek nasz A B to jest dwanaście centymetrów, to to oznacza, że dwa R to jest dokładnie to samo co dwanaście centymetrów i teraz podzielimy sobie całość obustronnie, no właśnie nie na sześć, tylko na dwa, uzyskując długość promienia, która jest równa sześć centymetrów. Więc w drugim kroku możemy tutaj już spokojnie policzyć obwód. Obwód, czyli dwa razy pi razy promień, czyli razy sześć centymetrów, co w, rezulta- w rezultacie daje nam dwanaście pi centymetra. I taką długość ma obwód tego koła. Popatrzmy teraz na pole koła. Pole koła policzymy ze wzoru tutaj pi razy r do potęgi drugiej, co w rezultacie daje nam pi razy sześć centymetrów do potęgi drugiej, czyli uzyskujemy tutaj pi, które jest równe, znaczy właśnie nie pi, tylko pole, które jest równe pi razy trzydzieści sześć centymetrów do potęgi drugiej, co możemy zapisać jako trzydzieści sześć pi centymetrów kwadratowych.